Dziękuję wam bardzo za ten koncert. Z szacunkiem od wszystkich osób, które przybyły z każdej części tego kraju. Podnieście światełko do góry. A, a. Czuję sobie to, czuję sobie to, czuję sobie to, czuję sobie to, sobie to, czuję sobie to. Kocham was, naprawdę, z całego serca. Czasami czuję, jakby w moim sercu deszcz padał, jakby całe życie bieg, bieg i nie stawał może. Padnę za zawał albo prześpam się peną, może spadnę ze skarpy rozpędzoną kurwetą. Czasem mam w sercu przeciąg, wiesz, muszę przewietrzyć zapach, który został z kilku ostatnich dziewczyn. Czuję w sercu teksty te, czuję te bity, w tym jednym małym sercu wielka miłość do muzyki. Czuję, że to usłyszysz, czujesz moje emocje, czuję, że przez tą wenę znowu zarwę dzisiaj nockę. Mogę pierdolić pościel i tak się nie wypita. Nie wiem, czy przez bezsenność, czy moje tempo życia. Świateł się znika, mam jego pełnię wokół. To skreślony apostoł przez fałszywych proroków. Staję na dachu bloku, jakby na świata szczycie. Tylko nie mogę skoczyć, czuję, że kocham życie. Poczuj to na bicie, tak jak i ja to czuję. Poczuj w swojej głowie, jak ci to nie rapuje. Poczuj kryształową kulę, potem rzuć ją o ziemię. Popatrz rozbite szkło, życie to przeznaczenie. Poczuj to na bicie, tak jak i ja to czuję. Poczuj w swojej głowie, jak ci to nie rapuje. Poczuj kryształową kulę, potem rzuć ją o ziemię. Popatrz rozbite szkło, życie to przeznaczenie, ziom.